Okej, zaczynamy pierwszą część pomeczowej konferencji prasowej po meczu Twarde Pierniki King Szczecin. Zwycięzcy tego spotkania drużyna Kinga w osobach trenera Arkadiusza Miłoszewskiego, jeden z zawodników Kacper Borowski. Przede wszystkim gratulacje za to zwycięstwo w Arenie Toruń dzisiaj. No i prośba do trenera o podsumowanie tego dzisiejszego meczu i wskazanie klucza do zwycięstwa.
Okej. Nie ukrywam, że bardzo boli mnie to, że tracimy bardzo dużo punktów. Tą obronę mamy bardzo, bardzo słabą i koncentrowaliśmy się na tym, pracowaliśmy nad tym. Mam taką dużą chęć poprawy. To jest nasze jakiś nasz słaby punkt. Powiedziałem zawodnikom, żeby wygrać mecz na wyjeździe, żeby wygrać mecz przeciwko Piernikom Toruń, trzeba zatrzymać zespół Pierników na 70 punktach, czyli żeby rzucili mniej niż 70 punktów. Powiedziałem, że o atak się nie martwię, bo w ataku bardzo dużo rzucamy, jesteśmy tam w czołówce ligi. I to nam się dzisiaj udało, czyli kluczem była obrona, obrona, obrona. Więcej tej lepszej obrony było w drugiej połowie, tego nacisku, tego pomagania w sobie nawzajem, tego zaufania i tak dalej, i tak dalej. Nie martwię się tym, że rzuciliśmy tylko 2 z 16 za 3 punkty, bo to, tak jak powiedziałem, nie był klucz do wygrania tego meczu. Kluczem do wygrania tego meczu była bardzo solidna obrona, ograniczenie zespołu twardych pierników. Tak, jak popatrzymy na statystyki, też dużo trafili za 3 punkty, ale cieszę się, że zatrzymaliśmy ich, nie spełniliśmy moich oczekiwań, czyli 70 punktów, bo rzucili aż 73. Natomiast nie chcę się tutaj wymądrzać, ale to, co powiedziałem, Sprawdziło się, tak? Czyli zatrzymanie zespołu Pierników na 70 punktach, nawet przy naszej bardzo słabej skuteczności za 3 punkty, powoduje to, że wygraliśmy dzisiaj mecz. To jest całe podsumowanie moje dzisiejszego meczu. Dziękuję bardzo.
Okay. Dziękuję bardzo. Tyle trener Arkadiusz Miłoszewski. Kacper Borowski, z perspektywy parkietu, jak to wyglądało? Wygraliście chociażby zbiórkę 8 piłkami. Czy to też mogło się przyczynić do tego, że byliście lepsi dzisiaj w arenie?
Oj, na pewno mieliśmy w raporcie przedmeczowym, że musimy kluczowych zawodników zatrzymać na desce ofensywnej, czyli wysokich. Udało to się nam nawet dobrze, mi się wydaje. Ale tak jak trener wspomniał, główną przyczyną, że wygraliśmy, była nasza agresywna obrona. Pomagaliśmy każdy sobie, każdy liczył na siebie, zaciśnialiśmy przy każdych penetracjach, z tego wyciągaliśmy jakieś piłki, przechwyty, szła kontra i to nas napędzało i tak mi się, jak dla mnie to był klucz do naszego zwycięstwa.
No właśnie, w czwartej kwarcie złapaliście jakby drugi oddech i przyspieszyliście grę. To było widać wręcz. Takie były założenia, żeby jeszcze przyspieszyć, przycisnąć w końcówce?
Tak, no to w przerwie gadaliśmy, że gramy jednak trochę za wolno, za wolno, za bardzo holujemy tą piłkę, że musimy po prostu ją pchać do przodu, wykorzystywać nasz potencjał w szybkim ataku, bo też wiedzieliśmy, że drużyna z Torunia jednak ma słabszy powrót do obrony, więc trzeba było z tego korzystać.
Więcej pytań nie ma, także dziękujemy. Gratulujemy jeszcze.
Dziękujemy bardzo.
Druga część pomeczowej konferencji prasowej po meczu Twarde Pierniki King Szczecin. Z nami Twarde Pierniki w osobach trenera Milosza Mitrowicza, jednego z zawodników Wasa Pusica dzisiaj z nami. Na początek prośba o trenera tradycyjnie o podsumowanie tego spotkania i wskazanie przyczyn porażki.
Tak, wiedzieliśmy, że gramy z twardą, agresywną bardzo drużyną w obronie. Początek był taki, że jednak, bo to nigdy nie wyćwiczysz, po prostu to są inni ludzie, ta agresja na początku nas trochę zaskoczyła, ale szybko się opanowaliśmy, szybko wróciliśmy do grania.
Kontrolowaliśmy podczas meczu defensywę i atak w sposób, jaki chcieliśmy. Żeby wygrać taki mecz i jakikolwiek mecz z drużyną z samego topu dla nas, my musimy grać więcej, musimy mieć więcej ludzi, którzy są na swoim poziomie minimum, jeżeli nie i nawet nad tym poziomie. Niestety dzisiaj zabrakło trochę z największą chęcią i energią, żeby oczywiście zagrać, ale zabrakło trochę Sterlinga, zabrakło trochę Stefana i może obyśmy tu mieli jakieś 2, 3 punkty, jedną zbiórkę, jeden przechwyt, cokolwiek, wynik by był inaczej. Obyśmy nie byli w sytuacji, gdzie mamy 1-8, nie mówiłbym na pewno, że jestem z wszystkiego niezadowolony, bo jest dużo tu też akurat pozytywnych rzeczy, ale niestety nasza sytuacja w tabeli nie pozwala mi, żebym tutaj jakikolwiek pozytywów szukał. Musimy wrócić do pracy, wyleczyć się trochę, bo mieliśmy też kilka urazów w tym tygodniu takich drobnych i mamy nadzieję, że już następna konferencja będziemy ją czekać w lepszych humorach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tyle trener Miloš Mitrović. Vasa Pusica. Vasa, you are on fire tonight. 20 points, 4 threes, but we lose. Why?
Yeah, even myself, I think I have to start with myself. I think happy with first half, not really not happy with second half. So even that I don't see as a good whole game. But yeah, I think we lose but whatever in the fourth quarter. It's now second game in a row, maybe a little bit experience. Now we've added two guys, including myself, so we're trying to find how to play together. But I think we're really close. We've shown in the first half that we can, this is really good team with some really good players, Polish and American players. And we were, I think, for the most part of the game, better team. But we're going to work. I think we are getting really, really better compared to even last week. Obviously, I was not here before, so I don't know how everything was, but I think it's hard to be in this situation now when you don't win, so you feel more pressure, but I think we need to stay positive because there are definitely reasons to be positive with this team.
Okay, we stay positive.
Yeah.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.